Adam Roguski, prosto z parkietu. Mamy już świeże dane z rynku mieszkaniowego z 7 największych miast za styczeń. Jak ten rok się zapowiada w świetle nie najlepszego, delikatnie mówiąc, dla branży 2024? Zapraszam na rozmowę z ekspertką. Katarzyna Kuniewicz, dyrektorka działu badań rynku mieszkaniowego w Otodom Analytics jest już z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I mamy dane z 7 największych miast za styczeń. Tutaj niespodzianki raczej nie ma, jeśli chodzi o sprzedaż mieszkań. Ona jest wciąż relatywnie niska, bardzo podobna do tego, co się działo w ostatnich miesiącach 2024 roku. No chociaż jednak ze wskazaniem takim, że zapowiada się słabsza sprzedaż, bo wstępny odczyt to jest niecałe 3000, a wiemy, że po korekcie to będzie jeszcze mniej i to będzie wynik najgorszy od wakacji. Wtedy mocno poniżej 3000 mieszkań się sprzedawało.
Tak.
Z czego to wynika? Czy po prostu promocje się skończyły wraz z rokiem 2024, czy jakieś inne czynniki tutaj o tym zadecydowały?
Bardzo dziękuję za zaproszenie i możliwość opowiedzenia o tym, co się działo w styczniu. Rzeczywiście, jeśli chodzi o sprzedaż, to ona była w tym pierwotnym, pierwszym odczycie niższa niż ta, którą widzieliśmy i w październiku, i w listopadzie, i w grudniu nawet. Natomiast jak spojrzymy na liczbę dni, w których ta sprzedaż się mogła odbywać, to jednak styczeń jest takim miesiącem, w którym generalnie nie spodziewamy się dobrego wyniku, to po pierwsze, a po drugie liczba dni, w których może się dokonywać sprzedaż, nie jest powalająca. To nie jest miesiąc taki jak październik. Więc rzeczywiście te pierwsze odczyty nawet wskazywały na to, mówię o połowie stycznia, że sprzedaż będzie wyższa niż 3000. Ostatecznie zakończyła się tak tuż pod 3000, ale prawdą jest, że my korygujemy dane w momencie, kiedy część tych umów, które widzimy w styczniu jako umowy mieszkań sprzedanych, czy status mieszkania jest jako sprzedane. Część tych mieszkań wraca do rezerwacji bądź wraca do oferty, stąd to przypuszczenie, że rzeczywiście między 2800 a 2900 to będzie taki wynik, którym zakończy się styczeń. Jeśli chodzi o sprzedaż na tych 7 największych rynkach, one nas fascynują wydają się być tymi głównymi rynkami w tej chwili, no rzeczywiście najbardziej przyciągają ludzi swoim potencjałem gospodarczym, więc być może są decydujące. Dlaczego sprzedaż była niższa? Dlatego, że początek roku jest takim okresem, w którym rzeczywiście na rynku pierwotnym, na rynku deweloperskim kończą się promocje, które widzieliśmy. I teraz, co ważne, w październiku, listopadzie i grudniu w poprzednim roku. Te promocje trwały długo. One nie przyniosły spodziewanych efektów. To znaczy sprzedaż w końcówce roku nie była tak dobra, jak życzyliby sobie tego deweloperzy. Ale mamy jeszcze jedno ciekawe zjawisko, ponieważ my mamy możliwość na Otodom obserwować ruch, zainteresowanie potencjalnych kupujących nie tylko rynkiem pierwotnym, ale również rynkiem wtórnym i rynkiem najmu, to widzieliśmy to zjawisko, które ono jest naturalne, ono się powtarza co roku. Najpierw firmy deweloperskie przyciągają potencjalnych kupujących ofertami, promocjami i to jest końcówka roku, a w momencie, kiedy wygaszają tak silne promocje, tak mocne zachęty, wówczas część tego zainteresowania zakupem mieszkania przenosi się na rynek wtórny. I niższe wyniki sprzedaży w styczniu na rynku deweloperskim są zupełnie naturalną konsekwencją przeniesienia tego ciężaru zainteresowania, tego sfokusowania się kupujących na rynek wtórny i widzieliśmy to absolutnie w naszych danych, to znaczy jakby potraktować zainteresowanie jako liczbę takiej aktywnej odpowiedzi na ofertę, to po stronie na rynku wtórnym w tych 7 miastach zainteresowanie między grudniem a końcem stycznia wzrosło o prawie połowę, czyli prawie o 50%. Więc powiedziałabym, że jak wiemy to, wiemy o takiej właściwości, takich zachowaniach na rynku, to styczeń słabszy nie dziwi.
Jakbyśmy poprosili o wyświetlenie slajdu z prezentacji drugiego. Właśnie widzimy taki trend boczny od jesieni. I teraz jest pytanie, czy ten poziom właśnie sprzedaży 3000 utrzyma się na dłużej, no, biorąc pod uwagę otoczenie makro takie, jakie jest.
Tak. Wiele wskazuje na to, że możemy mieć w tym pierwszym kwartale, w dalszej części pierwszego kwartału sprzedaż, która będzie trochę lepsza niż sprzedaż styczniowa. Czyli choćby te liczby dni, oczywiście luty to jest taki okres, w którym zawsze gdzieś w Polsce są ferie zimowe, to też ma znaczenie.
Szczególne znaczenie w tym okresie, w którym obecnie jesteśmy, ponieważ na rynku w tej chwili, jeśli chodzi o kupujących, w szczególności na rynku zainteresowanych zakupem mieszkania od firmy deweloperskiej, są tacy kupujący, którzy są co do zasady zamożniejsi i teraz uwaga, również starsi. I ta grupa kupujących, ona nam już zniknęła w pewnym momencie z rynku, to znaczy w okresie wakacji, bo z tych wakacji skorzystała. Spodziewamy się, że to jest również grupa, która korzysta z ferii, czyli wyjeżdża. W związku z tym w naturalny sposób bym powiedziała, no byłoby dobrze i spodziewamy się 3200, jeśli chodzi o sprzedaż w lutym, w marcu. Ale to się chyba nie zrealizuje z bardzo prostej przyczyny, dlatego że główna grupa popytowa w tej chwili nie jest to grupa przymuszona do zakupu. Ona ma olbrzymią ofertę zarówno na rynku pierwotnym, jak i na rynku wtórnym i nie musi dokonać, nie musi podjąć decyzji. I o tym, że ten czas wyprzedaży oferty to jest jedno, co my widzimy w liczbach. Mówię o tym porównaniu oferty z tempem sprzedaży. Ale drugim takim ważnym elementem są rozmowy, które prowadzimy zarówno z pośrednikami, mówię o agencjach, jak również z deweloperami. Oni wyraźnie wskazują na to, że nie ma pośpiechu przy zakupie, nie ma takiej presji, żeby domknąć transakcję. To się nie musi wydarzyć w lutym, to się może wydarzyć w marcu, może w kwietniu. W związku z tym pierwszy kwartał może być gorszy niż czwarty sprzedażowa.
Tak, na tym slajdzie widzieliśmy, jeśli możemy do niego wrócić, jest ta linia pomarańczowa, która pokazuje ofertę. Ona rośnie, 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 ponieważ była taka tendencja i po przerwie w grudniu wróciła, że deweloperzy wprowadzają na rynek więcej niż w tym czasie sprzedają. Rozumiemy, że mieszkania to nie jest kiełbasa krakowska i to nie jest tak, że po prostu wystarczy przestać produkować i ten stok się obniży, tylko są różne rodzaje wędlin dla różnego rodzaju nabywców.
Tak.
Nie wiem, dlaczego przy piątku takie analogie zastosowałem, ale zastosowałem. I oczywiście to są dane ogólnopolskie, ale sytuacja na poszczególnych rynkach jest zupełnie inna i o tym też trzeba pamiętać. Tutaj właśnie ten trzeci slajd i tempo wyprzedaży oferty to jest coś, co nam mówi, co się dzieje. Tempo wyprzedaży oferty, czyli ile czasu by zabrało sprzedanie wszystkich mieszkań dostępnych, gdyby to tempo sprzedaży się utrzymywało. I widzimy, że No, ta sytuacja się troszkę pogarsza. Oczywiście Trójmiasto, Warszawa, Wrocław to są te miasta, które się jeszcze mieszczą w tym uznawanym za bezpieczny, świadczący o równowadze przedziale, czyli to jest 4-6 kwartałów, ale to rośnie, jak widzimy, rośnie.
4-6 kwartałów.
No i w najgorszym położeniu są Katowice, chociaż akurat w styczniu tam się trochę sytuacja poprawiła. Co to może nam mówić o tych rynkach, czy tam powinni się klienci, gdzie te linie są najwyżej, te punkty są najwyżej, powinni się spodziewać jakichś większych przecen, promocji, większej desperacji ze strony deweloperów?
To prawda, że ten wykres w ogóle zachowuje się, te linie na tym wykresie zachowują się przedziwnie w styczniu. To od razu powiem, dlatego że na rynkach, na których była względna równowaga popytowo-podażowa, mówię o relacji sprzedanych mieszkań na rynku pierwotnym do wprowadzonych w styczniu do sprzedaży, czyli ta bieżąca sprzedaż, bieżący popyt i bieżąca podaż były w zasadzie zrównoważone na dwóch rynkach. W Warszawie, gdzie różnica między mieszkaniami sprzedanymi i wprowadzonymi do sprzedaży w liczbie to jest kilkanaście mieszkań i to jest tuż pod 1000 mieszkań wprowadzonych i sprzedanych. I w Trójmieście, gdzie różnica była większa, ale nadal to jest taki rynek, gdzie liczba sprzedanych mieszkań i liczba wprowadzonych są bardzo blisko i nie tylko w styczniu. Na tych dwóch rynkach ten wskaźnik, który w takiej sytuacji powinien się ustabilizować, on delikatnie wzrósł. To jest zadziwiające również w kontekście tego, co się właśnie z tymi Katowicami dzieje, czy z Łodzią. Mianowicie w tej górnej części wykresu widzimy, że wskaźniki dla rynków, na których była zupełnie inna sytuacja. W Łodzi i w Katowicach w styczniu weszło do sprzedaży więcej mieszkań niż się sprzedało. Więc w związku z tym należałoby się spodziewać, że te wskaźniki urosną, czyli że będzie dłuższy czas potrzebny na wyprzedanie ofert. I tutaj wchodzi w grę metodologia liczenia tego wskaźnika, dlatego że my chwytamy za każdym razem 3 ostatnie miesiące sprzedaży. I w Warszawie i Trójmieście Styczeń był lepszy sprzedażowo mimo wszystko. To był, przepraszam, w Warszawie i Trójmieście styczeń był gorszy sprzedażowo od października. W związku z tym, jak przesuwaliśmy się z tą sprzedażą, to okazywało się, że wskaźnik wyprzedaży rósł, ale tam rzeczywiście nie ma żadnego problemu. W tym sensie to są rynki, na których cały czas można mówić o takim poziomie oferty. Nawet gdyby ta oferta w przypadku Warszawy czy Trójmiasta wzrosła 15-20%, to absolutnie niczego dla tego rynku nie zmieni i nie będzie to w żadnym wypadku co do zasady sygnał do obniżki cen, choć lokalnie absolutnie zdarzają się dzielnice z taką bardzo wysoką podażą. No i teraz pytanie o te Katowice i Łódź, prawda? Paradoksalnie na tych rynkach, pomimo tego, że wprowadzeń było więcej, czyli nowych inwestycji deweloperskich zostało wprowadzonych więcej niż było sprzedanych, to jednak styczeń na tych dwóch rynkach był lepszym miesiącem niż październik, który był wcześniej wliczany przy liczeniu tego wskaźnika. W związku z tym sytuacja na tych rynkach jest skrajnie inna. O Katowicach myślimy jako ważnym rynku i traktujemy go tak jak inne rynki, ale oczywiście musimy o nim myśleć w kategoriach metropolii śląsko-zagłębiowskiej. No to jest olbrzymi teren, jest dobrze skomunikowany, niezwykle taki przenikający się, jeśli chodzi o przemieszczanie się ludności. Więc tutaj mamy specyficzną rzecz, mamy rynek, który sam w sobie, Katowice to jest rynek w fazie bardzo dynamicznego rozwoju. Ja bym tu nie przesądzała o tym, że tam w związku z tym należy się spodziewać jakichś przecen. Ceny w Katowicach są wyższe niż ceny w Łodzi i to ponad 1000 złotych, jeśli chodzi o cenę za metr kwadratowy. I mamy moment, w którym weszły tam w ostatnim roku projekty w centrum Katowic drogie. Więc prawdą jest jednak, że wszystkie rynki przesunęły się w tym wskaźniku powyżej poziomu 5 kwartałów. I to jest wyraźny sygnał. Nie ma najmniejszych wątpliwości, że one idą, cały rynek mieszkaniowy w części rynku pierwotnego, deweloperskiego, przesuwa się w okolice, w najlepszym przypadku górnego limitu dla równowagi popytowo-podażowej, a większość rynków jest poza tym poziomem. I to rzeczywiście zazwyczaj jest czas, w którym należałoby się spodziewać, że nastąpią korekty cen.
Tutaj jest w tej prezentacji slajd numer 4, który pokazuje nam, co się działo z średnimi cenami mieszkań w ofercie. Czyli to są mieszkania, które na koniec miesiąca zostały w ofercie. To nie jest informacja o cenach transakcyjnych. Gdybyśmy wyświetlili ten slajd, zobaczylibyśmy, że pewnym pocieszeniem ma być to, że zmiana roczna jest już mniejsza niż 10%. No ale jak zobaczymy sobie te zmiany miesiąc do miesiąca, to nie są jakieś imponujące spadki, tak jakby się można było spodziewać i chcieć. I tutaj są takie dwie szkoły, które mówią, dlaczego mamy teraz kryzys i słabo się te mieszkania sprzedają. Jedni mówią, że po prostu kredyt jest drogi, a drudzy mówią, że no, mieszkania są drogie. Tak, i gdyby one były tańsze, to i łatwiej by było o kredyt i o transakcje by było łatwiej. Co się może dziać z tymi cenami? Dlaczego te spadki miesiąc do miesiąca nie są imponujące i czy można się spodziewać, że będą głębsze?
Ponieważ użył pan takiego porównania do rynku, jak go nazwać, wędliniarskim chyba, prawda? <laughs> To ja sobie pozwolę na to, że na taki komentarz do tych dwóch szkół, Falenicka i Otwocka, niech będzie, dobrze? <laughs> Tak bym powiedziała. Trochę to przypomina takie rozróżnienie, w którym koniecznie chcemy w opozycji postawić pewne twierdzenia, typu czy mieszkanie to prawo i towar, czy towar, prawda? I jak odpowiadamy jedno i drugie, no to brak satysfakcji w którejkolwiek z tych grup. Gdyby mieszkania były tańsze, czyli gdyby nastąpiła redukcja cen i gdyby kredyt był tańszy, to oczywiście sprzedaży widzielibyśmy więcej na rynku, zarówno deweloperskim, jak i rynku wtórnym, bez wątpienia. To jest pewnik. Ale teraz uwaga, co w tej chwili decyduje? Jak zaglądam do badań, które na bieżąco robimy, pytając osoby zainteresowane zakupem, co im najbardziej doskwiera, czyli co ich powstrzymuje przed zawarciem transakcji. Bo tu chwileczkę, jedna dygresja. Zainteresowanie zakupem mieszkania jest bardzo duże cały czas, czyli to, co nazywamy popytem w takim szerokim znaczeniu, nie spada. Istotą tych zjawisk, które widzimy ostatnio, jest to, że spada sprzedaż, że niska jest sprzedaż. I ona wynika z dwóch czynników. Z czasu zawierania transakcji i z grupy, która sobie na tą transakcję, na zawarcie transakcji może pozwolić. Czyli mówię o zachowaniu po stronie popytu. Podaż dostarczyła wszystko, po stronie podaży jest wszystko, co mogłoby być.
Oczywiście lepiej, gdyby było w niższej cenie, gdyby mieszkania były tańsze. To tutaj to jest pewna rzecz. I teraz to podstawowe pytanie jest takie najpierw, czy ceny mogą spaść i czy gdyby spadły, to popyt by wzrósł gwałtownie. Ludzie odpowiadają, że wysokie ceny, ci, którzy chcą kupić mieszkania, to wskazują jako pierwszy, najpoważniejszą przeszkodę przy dokonaniu transakcji. To jest prawda, ale wysoki koszt kredytu i niska zdolność kredytowa pojawiają się zaraz za nimi. Nie zagrożenie wojną w Ukrainie, nie sytuacja gospodarcza. Zupełnie na ostatnim miejscu znajduje się obecnie myśl o utracie pracy. To tu wydaje się, że Polacy w ogóle nie wskazują tego jako powodu, dla którego nie dokonują transakcji. Czyli wysokie ceny, wysoki koszt kredytu, niska zdolność kredytowa. Oddzielnie wskazując każdy z tych elementów, ale ze zdecydowanym wskazaniem na pierwszym miejscu 40% ankietowanych odpowiada, wskazuje między innymi ten czynnik. I w związku z tym oczywiście, że obniżki cen powinny stymulować popyt. Tylko pytanie, czy ten popyt, który najbardziej, dla którego wysokie ceny są najbardziej uciążliwe i najbardziej hamujące, czy on zostanie uruchomiony obniżkami, których się spodziewamy lokalnie, 2-3%. Otóż to by niewiele pomogło. Dlatego to, co mogłoby w najbliższym czasie uruchomić wyższą sprzedaż zarówno na rynku pierwotnym i wtórnym, to nie jest tylko jeden element. Czyli po pierwsze wiemy, że inercyjne takie bardzo, jak to powiedzieć, lepkie zachowania również nie tylko inflacji, ale cen na rynku mieszkaniowym w Polsce wskazują na to, że te obniżki nie będą gwałtowne i nie będą duże, przy założeniu jakby pewnej stałości otoczenia. Co by musiało jeszcze się wydarzyć, żebyśmy zobaczyli wyraźne odbicie, jeśli chodzi o zawieranie transakcji? Z całą pewnością musiałyby wystąpić jednocześnie jeszcze przynajmniej dwa czynniki. Czyli musielibyśmy mieć ulgę w koszcie kredytu, a to nastąpiłoby po obniżce stóp procentowych. I tu wydaje się już w tej chwili, że to jest taka informacja, o której wszyscy mówią, ale sama obniżka stóp procentowych, ta, której się spodziewają analitycy lepiej znający się na tym rynku, 0,25, 0,5, ona sama w sobie nie jest w stanie uruchomić popytu na rynku mieszkaniowym w dużej skali. Ale gdyby doszły do tego lepsze, dobre odczyty inflacji, to jest ze sobą powiązane. I jeszcze jeden element, jakiś w końcu ogłoszenie, co ministerstwo ma na myśli, mówiąc, że będzie jakiś program wspierający, jeszcze nie wiemy kogo. Czyli uzbierały nam się 3-4 elementy, żeby ten popyt wyraźnie się dźwignął. Nasilenie, czyli duża zmiana w którymkolwiek z tych elementów może wywołać poruszenie na rynku mieszkaniowym. Ale paradoksalnie powiem tak. Sytuacja, w której najsilniej spadłyby ceny, to jest sytuacja, w której po pierwsze uruchomi się absolutnie potrzebująca zakupu mieszkania pewna grupa popytowa, ale ubędzie innej grupy, mianowicie tej, która sobie może swobodnie pozwolić w tej chwili na zakup i która jak zobaczy spadające ceny, wycofa się z rynku, zrobi tylko krok wstecz i powie, to ja poczekam na ustabilizowanie się cen na nowym poziomie.
Wspomniała Pani o słynnym programie, pracach, wspomniała Pani o Ministerstwie Rozwoju i Technologii. Dochodzi nam kolejny polityczny czynnik, ponieważ premier raczył poinformować, że będzie rekonstrukcja rządu, odchudzanie rządu. Ciekawe, co się stanie z ministerstwem odpowiedzialnym za mieszkalnictwo. Przekonamy się tak samo, jak będziemy monitorować sytuację w kolejnych miesiącach. Bardzo dziękuję za rozmowę. Katarzyna Kuniewicz, Otodom Analytics była naszym gościem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.